Karetka, szybciej masz jechać.
Więc poproszę Roberta i Pawła, żeby mi wsadzili Magdę na ręce.
Karetka, jedziesz na bombach i na dźwiękowym sygnale i szybciej. Możemy robić.
Nie czuję się, że przychodzę na plan i jest jakaś rutyna, że już mi się nie chce, że zrobiła się z tego fabryka. Cały czas uważam tę pracę za kreatywną i cieszę się z każdego przyjścia na plan, z spotkania z kolegami. Są oczywiście różne dni, jest lepiej, jest gorzej. Zależy też od prywatnego nastroju, ale no jeszcze mogę powiedzieć, że daję radę.
Odchodzimy od Magdy. Widzimy Marka. Marek się obraca.
Krzysiu, Krzysiu.
Pakują Magdę. Cofamy się. Marek.
Widzę tą lampę na górze i zamykają to wieko. I to...
Ale naprawdę.
Naprawdę. No, znaczy nie, no byłam przysypana tą ziemią.
No właśnie, to jest tu jeszcze tak, a tu to?
Madzia, kładź się! Madzia!
Teoretycznie tak.
Nie, już mam tą scenę.
Teraz ty się odwracasz.
Ciszej, ciszej.
Ojciec podchodzi.
Ojciec podchodzi. Dobra, okej.
Ja jak tą rękę czuję, dopiero się wtedy odwracam.
Dobra.
Ciszej. Jestem z tej strony tu.
No, tu jest ojciec.
I się już po tym wszystkim, po tej całej tragedii pada, mówię i mówię, że wiedziałem, że da radę.
Tak. Ewa. A Ewa jest z tej strony.
Się odlepiło. Jeszcze w lewo?
No. Jeszcze cofnijcie lampę też.
Połóż ten. To się odsunę, bo ja tu tak i wejdę później.
To ja mogę się
Teraz tak, dżentelmeni. Co jest?
No musi tak być.
A nos ci się nie mieści, tak?
No właśnie.
No bo ona ma Harrachov, a nie nos. No. Dobra.
Daj mi za uszy to!
Jak za uszy?
No to się gumkę za uszy zakłada przecież.
Gumkę się zakłada zupełnie gdzie indziej.
Nie uczyłeś się nigdy.
Ludzie sobie wyobrażają bycie gwiazdą, jako leżenie sobie w jacuzzi, urlopy, wyjazdy na Sylwestra, na Hawaje i tak dalej. No, muszę Państwa rozczarować, tak nie jest. Aczkolwiek te nasze doświadczenia filmowe i aktorskie no, dostarczają nam tyle adrenaliny, że właściwie już nie potrzebuję potem niczego poza tym, żeby się walnąć do łóżka jak zwykle, czyli powtarzam się znowu i odpocząć.
Proszę o ciszę!
Ciszej!
I wiesz, jak on tutaj odejdzie, ty podchodzisz, jakby podajesz mu rękę, ojcowski gest.
Jakiś taki ojcowski gest. No, tak, rozumiem.
No to co?
Robimy?
Próba od ziemi na Bo tu jest dziura.
Przy tobie.
Albo stań tu.
Jeden tekst będzie żyje i na tym kończymy.
Ale Krzysia, Krzysia.
Krzysia! Krzysia. Dobra, to dobrze będzie, żyje.
Proszę bardzo, uwaga, będzie ujęcie.
Ludzie się dziwią i często nam nie wierzą, że to jednak jest codziennie kręcone i że kręcimy to w trybie tak zwanym 12-godzinnym. Także no, staramy się gdzieś tam upchać swoje takie obowiązki jeszcze pozaplanowe. No ale na przykład ta historia teraz no, zabiera nam strasznie dużo czasu, chociażby z tego względu, że robimy nareszcie dużo prób aktorskich, nareszcie dużo rozmawiamy o tym, co chcielibyśmy zrobić, może ze względu na to, że ta historia tego wymaga.
Jak stajesz, skończony, czyli to tutaj staniesz. To tu, obok, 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 trzymaj obok.
Proszę o ciszę, znamy ten dowcip.
Cisza!